Cześć, witajcie na moim kanale. Dzisiaj pokażę Wam, jak przygotować bardzo szybko gotowany schab. Taki schab idealnie nada się nam na kanapki. Przygotowujemy sobie garnek, a do niego wlewamy jedną szklankę wody. Następnie dodajemy dwie pełne łyżki majonezu. No, tam nie wyszła taka pełna, musimy jeszcze troszeczkę dodać. Następnie będziemy dodawać jedną łyżkę musztardy. Musztardę możecie dać dowolną, jaką macie akurat w domu. Ja akurat miałam tutaj ostrą czeską. I mieszamy. Następnie będziemy dolewać wody, tak żebyśmy w garnku mieli 2 litry wody. A teraz pojawił nam się znaczek subskrypcji, także mam nadzieję, że zasubskrybujecie mój kanał, jeśli tego jeszcze nie robicie. Za co oczywiście z góry Wam bardzo dziękuję. Następnie to będziemy przygotowywać naszą marynatę. Dodajemy 3 łyżki soli, 1 łyżkę cukru, 1 łyżeczkę czarnego pieprzu, 1 łyżeczkę majeranku, 1 łyżeczkę tymianku, 4 kuleczki ziela angielskiego, 4 liście laurowe i 5 kuleczek jałowca. Na koniec dodajemy 5 ząbków czosnku, ja każdy przekroiłam jeszcze na połówki. Marynatę mamy w zasadzie gotową. Mieszamy. Dodajemy schab. Ja tutaj mam kilogramowy schab, który został wyczyszczony. Następnie włączamy gaz i przykrywamy garnek. I teraz będziemy go gotować. Od momentu zagotowania, tak jak widzimy, już jest schab zagotowany, będziemy gotować równe 5 minut. Po upływie 5 minut zdejmujemy garnek z gazu i odstawiamy do wystygnięcia na minimum 6 godzin. Ja odstawiam zazwyczaj na całą noc i rano włączam go ponownie. I to już kolejnego dnia ponownie będziemy wykonywać tą samą czynność. To znaczy zagotujemy nasz schab, czekamy, aż będzie się gotował i ponownie od momentu zagotowania będziemy gotować go przez 5 minut.
Po 5 minutach wyłączamy gaz i odstawiamy do wystygnięcia. Znowu na minimum 6 godzin. Schabu nie wyciągamy, aż całkowicie nam wszystko wystygnie. Po tym czasie schab możemy wyciągnąć i zaraz zaprezentuję Wam, jak on wygląda. Tak wygląda już ugotowany schabik na kanapki. A teraz spróbuję Wam zaprezentować, jak się kroi i jak wygląda w środku. Jak widzimy, jest bardzo ładny kawałek. Szynka wychodzi bardzo krucha, nie jest sucha, jest bardzo smaczna. Także polecam ją na pewno na kanapki, lepsze niż kupna wędlina. Mam nadzieję, że skorzystacie z tego przepisu, bo jest naprawdę bardzo fajny i prosty w przygotowaniu. A już teraz zachęcam Was do subskrybowania mojego kanału, komentowania, no i oczywiście lajkowania, za co z góry Wam dziękuję. I zapraszam na kolejne moje materiały. A na dzisiaj dziękuję i pozdrawiam.